Załóż, bo się przeziębisz. Space Company, Antonina Diagnoza, asystentka biura, w czym mogę pomóc?
Tu Zorg. Przekaż szefowi, że nie dojadę, miałem wypadek.
Znowu? To już kolejny raz w tym miesiącu. Wiesz, że Garl nie będzie zadowolony.
Nieważne, po prostu mu to przekaż i załatw mi transport. <coughs> Ale ziąb. Gdybym wiedział, zabrałbym płaszcz. Ciepłe. Wyglądasz jak mój Orion. Tylko brakuje ci macek.
D. Jedzą swoich.
Halo? Halo? Mama cię nie nauczyła, że nie wchodzi się do cudzego domu bez zaproszenia, przebierańcu? No rozumiesz, co do ciebie mówię, włamywaczu.
Nie, nie jestem włamywaczem.
Czyli rozumiesz. No i po co tutaj przylazłeś? Zresztą nieważne. Ja już y, zadzwoniłam po kogo trzeba i, i oni zaraz tu przyjadą i, i się tobą zajmą.
Masz rację, masz rację, nie powinienem tutaj przychodzić. Ty, zaraz stąd pójdę, tylko proszę cię, wypuść mnie. Proszę cię, wypuść mnie, wypuść mnie, proszę cię, wypuść!
Spokojnie, spokój, uspokój się! Spokojnie! No ale co, co ci jest? Dobrze się czujesz? Dobrze, czekaj, zaraz wracam. Antonina diagnoza.
Halo? Halo?
Zorg? Tak jak mówiłam, Garl się wkurzył. Wiesz, co powiedział? Powiedział, że...
Nieważne, nieważne. Kod czerwony. Przekaż centrali, że kod czerwony.
Wysyłam oddział Zingerów. Trzymaj się. Załóż, bo się przeziębisz. Po prostu bardzo lubił ciepło i ja tak... Tak, ja też wolę, że kiedy jest mi ciepło. Policja? Tak szybko?
Czekaj, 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 nie, nie, nie idź tam, czekaj! Czekaj!